Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszymy, że Państwo przyszli na atrakcyjny deser po lunchu. Zapraszam dwóch moich kolegów, którzy ten deser uczynią smakowitym. To tak w takiej kolejności, jak tu jest. Zresztą ona jest alfabetyczna. Zaczyna się od literki Ż. Piotr Żochowski, w tej chwili VeloBank. I Marcin Żuchowicz, e-point. Nie, no ja tutaj, ja tutaj, zobacz. Mamy siadać tak jak tutaj, więc rozpoznaliśmy swoje nazwiska i to jest duży krok, żeby ten panel się udał. Ja mogę usiąść, proszę Państwa. Więc tak naprawdę tu pan prowadzący podał tytuł, ale my w ogóle będziemy o czym innym mówić. Sorki. Po pierwsze, od razu chcemy zdementować to, co jest napisane na początku. Zapomnij wszystko, co wiesz o inwestowaniu. Wręcz przeciwnie, przypomnij sobie wszystko, ale jeszcze wiele innych rzeczy będziesz musiał douczyć. To jest dobra i zła wiadomość. A druga rzecz, jak nowe technologie mogą zmienić zasady gry na rynku funduszy inwestycyjnych? Nowe technologie zmieniały, zmieniają i będą zmieniać. Pytanie jest jak, w jakim stopniu i tu będziemy próbowali na to odpowiedzieć. Ja tam cały czas patrzę na to, to jest bardzo groźna rzecz. Czas płynie, mamy, myśmy myśleli, że będziemy mieli ze dwie godziny na to, no niestety organizatorzy skrócili nam czas ewidentnie. Dlatego chcielibyśmy powiedzieć o trzech rzeczach. Ja na początku zrobiłem bardzo krótkie wprowadzenie, a później byśmy się zajęli dwoma obszarami. Pierwszy obszar to jest ten, który jest najbardziej sophisticated, czyli podejmowanie decyzji inwestycyjnych. Czy zarządzający portfelami, analitycy stracą pracę? Bo zastąpi to, no tu nawet jest napisane nowe technologie, ale rozumiem, że koncentrujemy się na czymś, co się nazywa A I-em dzisiaj, tak? To jest pierwsza rzecz, a w drugiej części będą te rzeczy takie, które właściwie od, od już można wdrożyć i tyle. Tytułem wprowadzenia po pierwsze chciałem powiedzieć tak. Nie ma żadnej sztucznej inteligencji. To jest to, co ludzka inteligencja stworzy. Czyli od nas jakby, tak mi się wydaje, zależy to, co będzie stosowane i w jakim stopniu i tak dalej. Ponieważ tu jest czołówka polskiego rynku inwestycyjnego, no to damy sobie z tym radę na pewno. To jest dobra wiadomość. Po drugie, e, chciałbym powiedzieć, że nie ma czegoś takiego jak ogólny system A I, czy nie ma czegoś, co jest one size fits all, tylko to są wszystkie rzeczy dedykowa-, dedykowane i będziemy właśnie o tym troszkę mówić. Po trzecie, chciałbym powiedzieć, że Są oczywiście korzyści i zagrożenia. Ja sobie tu wypisałem króciutko tytułem wprowadzenia. Korzyści stosowania czegoś, co się nazywa A I, a w zasadzie tu chodzi o metodę uczenia maszynowego. To jest pewna znacząca część A I, gdzie decydują dane i decydują metody, które się stosuje. Jeśli to mamy dobre, sprawdzone, to wygramy. I wydaje mi się, że tu duża szansa jest właśnie dla human intelligence, która będzie wprowadzać to artificial intelligence w sposób, który będzie korzystny. Korzyści są jasne. Zaawansowana analiza danych, tego człowiek nie zrobi, o czym wiemy. Będę mówił banały może na początku. Po drugie jest coś, co się nazywa handlem algorytmicznym, który jest od co najmniej ćwierćwiecza, jak nie dłużej. No ale dzisiaj w warunkach postępu technologicznego można to zrobić szybko, na dużych zbiorach danych i skrócić to do nawet, no nie wiem czy nano, ale na pewno do mikrosekund. Po trzecie, mówi się, tutaj nie wiem, może kolega będzie miał ciut inne zdanie, ale to później dalej, że redukujemy obciążenie emocjonalne, czyli ten, ten bezduszny automat, jeśli mogę użyć tego słowa, on nie bierze pod uwagę chciwości, nie bierze pod uwagę paniki i tak dalej, i tak dalej, tego, co się dzieje na rynku. Tu przykład sobie rozważaliśmy jeszcze przed, to, co się stało w piątek. Dwie informacje się pojawiły na temat właśnie, jedna pochodząca z Bliskiego Wschodu, a druga pochodząca od papieża Leona czternastego na przykład. Czwarta rzecz to jest oczywiście monitoring dwadzieścia cztery na siedem, bezpłatny tak naprawdę, czyli nie trzeba płacić osobom, zatrudniać ich, żeby cały czas to monitorowali. No ale teraz są korzyści z tego, że człowiek cały czas jest, to je wymienię. Po pierwsze wyjaśnialność, interpretacja. Tego, wbrew temu, co mówią specjaliści, że jest explainable A I, chyba tego nie ma cały czas, jeszcze zwłaszcza w tym obszarze naszym. Po drugie sprawy strategiczne, więc wyróżnia się tu jakby krótki i długi okres. Krótki to jest ten, ten, te elementy rynkowe, które wchodzą i które szybko, jest szybka reakcja systemu, ale drugie są rzeczy właśnie takie strategiczne, że tak jak się porównuje te systemy, jak działają, one świetnie działają w krótkich okresach i nawet robią coś, co się nazywa outperforming człowieka, ale w długich niekoniecznie. Dalej, e, rozumienie rynku, e, budowanie relacji z klientem, gdzie jest to odniesienie rzeczywiste. I to są chyba głównie te takie korzyści człowiek versus automat. No i to może na, na teraz wszystko, bo tu koledzy się lepiej na tym znają. I może zacząłbym najpierw od tej, mamy takie dwa działy. Jeden dział to jest właśnie to, ten trudniejszy jakby, czyli podejmowanie decyzji inwestycyjnych, czyli mamy rynek, mamy analitykę i tak dalej. Kto będzie podejmował decyzje inwestycyjne? Mnie się cały czas wydaje, <laughs> jestem, wierzę w to, że jednak docelowo zrobi to mimo wszystko człowiek, który będzie wyposażony w potężne narzędzia, ale może się mylę. I to byłaby ta pierwsza część. Jak będę patrzył, to za chwilę przejdę do drugiej części, jak skończymy tę pierwszą. Udzielam głosu kolegom. Więc podejmowanie decyzji inwestycyjnych. Czy człowiek, czy algorytm, a może wspólnie.
Dzień dobry Państwu.
Tutaj pan profesor już to wspomniał, ja jak najbardziej się z tym zgadzam, że A I to jest taka rzecz, która została wymyślona przez ludzi dla ludzi. Może się oczywiście zdarzyć, że będzie to jeden z kolejnych wynalazków, który w pewnym stopniu może obrócić się przeciwko niektórym ludziom, ale tych będzie dużo mniej. Myślę, że to jednak będzie wsparcie. I kto będzie decyzję podejmował? Ja, ja też uważam, że będzie podejmował człowiek jeszcze długo. I choćby z takich dość banalnych powodów formalnych, no bo ktoś się będzie musiał podpisać pod tą decyzją inwestycyjną i to nie będzie mógł być algorytm, ale tak na poważnie, no to, to będzie coś, co będzie wspomagało proces. Na pewno pojawią się możliwości dużo głębszych analiz. W przypadku tego A I generatywnego to mogą być też scenariusze, które będą, o tych scenariuszy może być, mogą być generowane szybko i może być dużo, natomiast na końcu będzie ten ktoś, kto będzie musiał te decyzje podejmować. No możemy sobie wyobrazić, że gdyby, gdyby to były, gdyby nie było tego człowieka, to wówczas prawdopodobnie rynki byłyby dużo bardziej rozchwiane, bo pewnie większość algorytmów dochodziłaby do podobnych wniosków, tak? Czyli, <laughs> czyli biorąc na przykład pod uwagę to, co się stało w piątek, czy w nocy właściwie, przepraszam, w sobotę, no to właściwie chyba byłby tylko jeden kierunek na rynku, a wiemy, że tak nie jest, że są też inwestorzy, którzy patrzą, że to jest jakaś tam okazja. Także są też powody natury bardzo takiej przyziemnej. Te rozwiązania są cały czas bardzo drogie i na to stać, na, na, na wdrażanie takich zaawansowanych narzędzi analitycznych wspierających proces inwestycyjny stać tylko firmy najbogatsze. I to akurat w przypadku naszego polskiego rynku myślę, że jeszcze długo bardziej będzie się opłacało, żeby to robili po prostu ludzie. Ale te narzędzia wspomagania na pewno będą wchodzić i właściwie już wchodzą.
Ja myślę tak, że z punktu widzenia T F I czy funduszu inwestycyjnego, tak, rzeczywiście decyzję człowiek będzie ostatecznie podejmował. Natomiast ta odsłona A I, czyli generatywna sztuczna inteligencja, to co pojawiło się ostatnio, będzie niesamowitym narzędziem dla tych, którzy podejmują decyzje. Będą w stanie przeanalizować znacznie większą ilość danych i wyciągać z tego sensowne wnioski.
Dodatkowo też wydaje mi się, że A I będzie też służył do tego, żeby pomagać im zrozumieć lepiej algorytmy stosowane, czyli A I, A I będzie tłumaczył A I, tak? Ale też jest inna perspektywa, nie z punktu widzenia produktu czy towarzystwa funduszy inwestycyjnych, ale też jest perspektywa z punktu widzenia użytkownika końcowego, który też będzie stosował A I. Czyli tam mo- mogą wystąpić inne scenariusze, czyli że ludzie będą mieli własnych osobistów, osobistych asystentów A I, którzy za nich będą ich wspomagać w ich procesach decyzyjnych. I to jest, mówi się o takim trendzie machine customer, czyli każdy ma swojego asystenta, który, który rozumie tą sytuację klienta i to też będzie miało jakiś wpływ na dostawców usług finansowych, ten, ten trend. Czyli z, w zależności z której perspektywy patrzymy. Jeżeli z perspektywy funduszu inwestycyjnego i decyzji to tam podejmowanych, rzeczywiście to człowiek finalnie będzie podejmował tą decyzję.
To ja może jeszcze tylko dodam do tego, że tutaj tak jakby te dwie kwestie, znaczy ta wyjaśnialność to jest cały czas jeden z głównych problemów. Rzeczywiście wyjaśnialność i mówi się powszechnie, że nie rozumiesz czegoś, to nie stosuj tego, tak? A tylko się naucz. Naucz się i teraz kto ma tego nauczyć, to jest pytanie. Trochę przekornie powiem, skoro wielu twórców też nie rozumie, o co tam chodzi, tak? Znaczy mi się wydaje, że tutaj te systemy, które są do podejmowania decyzji inwestycyjnych, one, one nie są do końca skalowalne, ponieważ są bardzo różne cele, horyzonty, strategie i tak dalej. Więc to musiałoby być moim zdaniem systemy, które są dedykowane do konkretnych jakby celów, tak, na przykład inwestowanie długoterminowe, yy, głównie w bezpieczne i tak dalej, i tak dalej, versus coś innego jeszcze. I to chyba nie jest tak do końca skalowalne, bo to jest drogie. Więc to, co dawniej było też mówione, dlaczego na przykład jeszcze ileś lat temu, dlaczego algorytmy, które potrafią wyceniać instrumenty, nawet te niepubliczne, dlaczego tego nie stosowano? Bo było to za drogie, taniej było zatrudnić ludzi po prostu, prawda? Więc być może teraz jest też taka sytuacja, że żeby zrobić system, który będzie zwracał się i tak dalej, no to, to, to dedykowany, to to jest bardzo kosztowne i to nie jest tak, jak mamy, przepraszam, Chat G P T four and half, three and half czy coś takiego, który jest do wszystkiego, tak jakby do wszystkiego, bo on oczywiście może być jakoś skierowany. To jest to pierwsze, no to jest drugie, to jest bardzo ciekawe o tych agentach, tak, osobistych agentach. Czyli ja rozumiem, że on, on jest nauczony mnie, tak, czyli on pozyskuje ode mnie przez moje działania informacje i w pewnym momencie później on się staje mną, czy ja przestaję być człowiekiem, tylko on jest teraz mnie zastępuje, tak? Znaczy to jest problem nie na naszą dyskusję, bo to jest problem socjologiczno-etyczny i tak dalej, ale na pewno to też będzie miało jakieś znaczenie.
E, ja powoli patrzę tam i chciałbym przejść do tego, tego, co na dzisiaj jakby jest, bo to troszeczkę mówimy o przyszłości i tak dalej, czyli o tych biznesowych uproszczeniach, przepraszam słowo uproszczenia, biznesowych w sadzie, które pochodzi od A I, co jest na pewno, przepraszam, chyba prostsze, bo to nie są takie super wyrafinowane rzeczy, które super kreatywne, tylko to, co jest niestety, znaczy nie, no chyba niestety zastępowalne, tak? Czyli czy automat zabierze ci pracę? No jeśli będziesz robił w tych obszarach, o których koledzy powiedzą zaraz, to pewnie tak może być i wtedy rada jest taka, przejść półkę wyżej i wtedy może się okazać, to co czasem raporty pokazują, że netto będzie przyrost miejsc pracy, a nie ubytek z powodu A I, bo się pojawią te bardziej wyrafinowane rzeczy. I tu bym prosił teraz, bo ja jestem laikiem z tego <laughs> obszaru oczywiście, prosiłbym o właśnie o, o tych obszarach, troszkę może o tych user cases, no coś takiego jeszcze. Tak, to, to takie take away na dzisiaj być może.
To może tak zacznijmy od tego, że my nie chcemy tu nikogo straszyć, że może stracić pracę, bo to, tak jak już wspomnieliśmy na początku, to jest, ta technologia została stworzona po to, żeby człowieka wesprzeć. Natomiast ja, kiedy rozważam takie możliwości czy implikacje wprowadzenia tych technologii do, do naszego biznesu, to mi się przypomina troszeczkę, czy kojarzy to z wprowadzeniem maszyny parowej, udoskonalonej maszyny parowej, która też była znana od bardzo dawna, bo od starożytności, tak jak ktoś może powiedzieć, że A I to nie jest nic nowego, tylko jest znane od dawna, ale to zostało na tyle udoskonalone i moce obliczeniowe na tyle skoczyły, że stało się to dostępne. No to to wprowadzenie maszyny parowej oczywiście spowodowało, że ileś ludzi straciło pracę, bo nagle maszyna mogła wykonywać pracę wielu osób, ale ci, którzy się nauczyli ją obsługiwać, mieli świetną robotę. No i te kraje, które poszły drogą tej innowacji, no zdołały uzyskać przewagę technologiczną. I tutaj może być podobnie. Najłatwiej oczywiście będzie zastąpić pracę, która jest powtarzalna, czyli to, o czym mówiliśmy na początku, ta podejmowanie decyzji inwestycyjnych, to pewnie na samym końcu, bo to jest najbardziej wyrafinowana i zaawansowana czynność, czy wykonywana w naszym biznesie. Jest szereg prostszych rzeczy, jak na przykład wycena aktywów, prowadzenie księgowości, rozliczanie transakcji, ale też są takie obszary, które wydaje mi się, że nie tyle zabiorą pracę, co stworzą nową jakość, czyli dystrybucja, bo ta technologia A I w połączeniu z technologią chatbot no, daje nam możliwość stworzenia takiego nowoczesnego sprzedawcy i to prawdopodobnie do sprzedaży prostych produktów inwestycyjnych on całkowicie tego dzisiejszego sprzedawcy będzie mógł zastąpić, ale przy sprzedaży wyrafinowanych znowu będzie potrzebny ten sprzedawca, który tą technologią będzie się wspierał. Także Jeżeli nic nie będziemy robić, no to może się okazać, że inni nas wyprzedzą i wtedy rzeczywiście ktoś będzie mógł stracić pracę, ale jeżeli ktoś się z tą technologią odpowiednio wcześniej zapozna, to wtedy będzie dużo bardziej efektywny niż dzisiaj.
Tak mi się wydaje, że są ciekawe przykłady chyba już tego, co się dzieje. Do, pewnie Państwo troszkę słyszeli o tym, ale bardzo poproszę jeszcze.
Jest taka teoria o tym, że jak nowa technologia wchodzi na rynek, to żeby ją zastosować, to trzeba szukać tak zwanej e, to, e, uwięzionej wartości, czyli trapped value w całym łańcuchu e, dostarczania wartości klientowi. I teraz pojawiło się tam te dwa, trzy lata temu Gen A I i teraz gdzie jest to trapped value, które on może pomóc jakby, jakby uwolnić? Jak z takiego, nigdy nie pracowałem w funduszu inwestycyjnym, ale jakby pomagamy sprzedawać te fundusze, więc powiedzmy widzę jedną rzecz wewnątrz i dwie rzeczy na zewnątrz funduszy. Jeżeli chodzi o wewnątrz, to już wspominałem, wydaje mi się, że to wspomożenie zarządzającego funduszu w analizie i wnioskowaniu z ogromnej ilości danych, no to jest taki quick win. To, to jest właściwie do zrobienia od zaraz. Myślę, że już wielu, wielu korzysta. Hmm, oczywiście są różne tam uwarunkowania związane z korzystaniem, ale tu jest taki quick win. Drugi quick win to jest sprzedawcy funduszy. I jesteśmy, jesteśmy bardzo blisko takiego przełomu, w którym asystenci A I, którzy będą dostarczeni sprzedawcom, konsultantom, będą łączyć dwie kategorie danych. Dane o produkcie i dane o kliencie z C R M-u. I tak wyposażony asystent A I będzie po prostu niesamowitym wsparciem dla takiego sprzedawcy funduszy inwestycyjnych. I co ciekawe, z tych, z takich różnych projektów, które robimy, się okazuje, że ta infrastruktura A I-owa, którą się buduje do wsparcia sił sprzedaży, to jest prawie dokładnie ta sama infrastruktura techniczna, którą można użyć w kierunku B dwa C, już bezpośrednio do klienta, idąc w kierunku hiperpersonalizacji, takie, takie, takie słowo. E, czyli właśnie ta sama architektura na dwa, na B dwa B, B dwa C. Mm, przy czym, i tutaj taka uwaga do niezależnych funduszy, jeżeli niezależny fundusz chce iść w kierunku B dwa C, to musi dokonać innowacji w swoim modelu biznesowym. Nie powinien, według naszego przekonania, iść w kierunku tego, że sprzedaje tak samo te fundusze inwestycyjne, proste rzeczy, tylko musi iść w kierunku innej propozycji wartości, głębszej, typu emerytura, typu wealth management, e, czyli dużo głębsza propozycja wartości i właśnie wsparta sprzedażą e, taką A I-ową, czyli takim cyfrowym sprzedawcą.
I to wszystko.
Jeszcze mamy czas, to ostrzeżenie przyszło z góry. Czyli tak jakby to, no cały czas mamy te dwie rzeczy. Naprawdę to, co można być może, nawet nie tylko można, co powinno się robić na dzisiaj, czyli wystandaryzować to, gdzie jest ta standaryzacja jakby z definicji i wtedy mamy ten, tą korzyść skali, efektywności i tak dalej. No jest coś, co dzięki czemu możemy wygrać i to chyba jest właśnie w tym obszarze no jednak tych decyzji inwestycyjnych, no bo to się da zrobić, o czym mowa, tam oczywiście są jakieś nakłady, natomiast decyzji inwestycyjnych też ja myślę, algo, na przykład algo trading. No przecież algo trading jest od co najmniej ćwierć wieku. Szacuje się, że powiedzmy, nie wiem, osiemdziesiąt procent na rynkach akcji, a może już więcej. No ale przepraszam, to nie jest jeden algorytm. Tam jest co najmniej, nie wiem, osiem do dziesięciu takich podstawowych strategii, czy to jest arbitraż statystyczny, czy to jest news trading, czy to jest nawet market making, czy coś takiego. Mówię o tym, tym handlu wysokiej częstotliwości, nie mówię o algo, które jest robione na niskiej częstotliwości. No i czyli tutaj ja sobie nie wyobrażam sytuacji teraz, że, że, że to jest tak troszkę jak normalnie na rynkach. Są różni inwestorzy, są krótko i długoterminowi i oni będą stosować różne strategie i chyba to algo będzie też taki, czyli nie do końca mi się chce wierzyć, żeby teraz będziemy wszyscy stosowali algo, ale to nie będzie to samo algo i wtedy właściwie wszyscy będą tak samo jechać na rynku. No przecież tak nie będzie chyba, prawda? Nie wierzymy w to, zawsze będą lepsi czy gorsi. Ja jeszcze patrzyłem, tutaj będziemy się zbliżać do końca, ale patrzyłem na różne badania. Myślałem, że coś badania na coś będą wskazywać i tam są podawane zwykle takie ekstremalne sytuacje, że kiedy algo, czy tam, przepraszam, automatyczny, czy, czy oparty na A I-u system jest lepszy niż, niż, niż fundusze inwestycyjne, niż, w ogóle niż doradcy. I tu podawano przykłady chociażby Renaissance Capital, czy coś takiego, który bił czy bije ludzkich zarządzających, nazwijmy osoby. No ale z drugiej strony jest zawsze druga krańcowa sytuacja, Warren Buffett chociażby, tak? I tu wydaje mi się taka konkluzja z tego płynie, że im mamy krótsze horyzonty, tym jednak to, ta dominacja algorytmów, oczywiście, które rozumie człowiek, ona może być większa i korzystna. Natomiast zawsze się podkreśla, że w momencie, kiedy dochodzi do sytuacji czysto strategicznych, długoterminowych, więc tam musi wejść człowiek, który algorytm się tego nie nauczy w krótkim czasie po prostu, tak? I to są sytuacje, których nawet czasem w scenariuszach nie będzie. Także mi się wydaje, że nie wiem, czy koledzy się zgodzą, ale ta synergia A I i H I, przepraszam te zwroty angielskie, to jest coś, co, czym się wygrywa. To znaczy, jeśli będzie to rozumnie wprowadzane, korzystajmy tam, gdzie to jest gotowe i nie, nie dajmy się, nie bądźmy spóźnieni. Jeśli coś jest, wszyscy to stosują i to jest oczywiste, że przynosi koszty, efektywność, no to trzeba to robić i one są te rozwiązania. Natomiast jest cały czas ta, ta górna półka, gdzie ten, kto będzie liderem, będzie zbijał śmietankę, bo tam będzie ta kreatywność, a według mnie zawody, które są e, Nie do, przynajmniej nie do pobicia przez algorytmy, tak się mówi od pewnego czasu, to są zawody kreatywne i spersonalizowane. Czyli jeśli coś będzie duży wkład myśli ludzkiej, e, zmaganie się z tymi problemami i po drugie, jeśli to będzie w tym sensie spersonalizowane, nie mówię o hiperpersonalizacji, czyli temu, że właściwie algorytm generuje to, co mi jest potrzebne, tylko ja wiem, co mi jest potrzebne i szukam teraz doradcy czy algorytmu. To chyba, to chyba w tym kierunku, moje zdanie jako laika kompletnego i outsidera jest takie, ale myślę, że tu koledzy troszkę też w tym kierunku to robili. Proszę Państwa, tutaj jest czerwona lampka się świeci. Chciałem bardzo serdecznie podziękować. Myśmy myśleli, że będziemy mieli ze dwie godziny, no ale mam nadzieję, że chyba częściowo troszkę coś powiedzieliśmy. Dziękuję bardzo.